Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj gramy w karierę zawodnika. I zagramy dzisiaj pierwszy mecz. Z bestią. To trening, rzuty karne i rzuty wolne. Całe fragmenty gry. No i robimy trening na początku. Dobra, pierwsza centra jest git. Druga już nie za bardzo. Zarzuta. Ja. Widzimy się już po treningu. Dobra, widzowie, już jestem po treningu i możemy zaczynać w pierwszym meczu. Presuj, presuj. Oj. Brawo, brawo Leszczyna. A tu na kontrę się szykuje, na wybicie. Dobra. Leszczyński. Jestem. Moja. Dobra. Spalony? A nie, faul to był. Okej. Czerwona karta. Kartka. Zaskoczenie. Tego faulu nie widziałem, ale może to była druga żółta kartka. No i tutaj się rozpędzamy do pomocy w defensywie. I tak jest, odbieramy piłkę, ale szybko ją tracimy. Ale odzyskujemy. Co to za podanie? Proszę to poprawić. Dobra. Wziąłem tę piłkę, dobrze. Brawo. Możesz tu grać. Dobry odbiór to, ale już nie.
Schwarz. Dał mi dobrą piłę i lecę. Lecę. Nie, jak on tego nie trafił z prawej nogi jeszcze? To niemożliwe, że on tego nie trafił. On miał sam na sam z bramkarzem i nie trafił tego. Ja pierniczę. Czemu tutaj podajesz? Ojej, ale mi chłop porobił. Dojdzie Schwarz. Brawo. Masz. Lewa noga wolej i tak jest bramka. Pierwsza bramka w wykonaniu Rolexa. Ładna brameczka z woleja. No i tak się wykonuje. Woleje. W 70. minucie bramka i Erik Exposito schodzi. Niedobrze. Dobry zawodnik ekstraklasy. Ma dobry odbiór. Lecimy. Lecimy, lecimy. Brawo. I strzał! Ajajaj. Mógłby być dublet w tym spotkaniu. Chciałem strzelić. Mogłem jeszcze podać, ale mogłem to jeszcze zmarnować tak. I mógł jeszcze zawodnik nie trafić. W sumie ja też nie trafiłem, więc moja wina. Dojdzie Szwarca, jednak nie. Ja tu wracam, by pomagać. Brawo. Lecimy z kontrą. Jestem. Aj, i tak był na spalonym. Tak mi się wydaje, że byłem na spalonym. Tutaj wracam. Szybko, szybko. Brawo, Leszczyna. Ratujesz nam dupę w samej końcówce.
Jest, masz. Dobra, lecimy. Lecimy sam na sam już. I dublet? Tak jest, dublet. Dobry mecz w naszym wykonaniu. Piękna bramka. Widzowie, już jestem po meczu i wygrałem pierwszy mecz 2-0. I mi się wydaje, że na zawodnika meczu to powinienem dostać. I dostałem zawodnika meczu? Tego to jeszcze nie wiem. Dobry mecz w naszym wykonaniu. Sobie ulepszymy to zawodnika. Tempo, ja się skupiam teraz na tempie. No i okej. Dla mnie już 70 powinno być i pięknie. Mamy już 70 overalla. I na dzisiaj kończymy ten odcinek. Cześć!